Gratulacje dzisiaj zwycięstwa, wasze trzecie, trzecie w sezonie. Jak, jak wrażenia tak na, na gorąco po meczu?
No wrażenie, no, jak byłem pierwszy mecz w tej kolejce, to pierwsze wrażenie tak słabo było. Początek był mocny, no na koniec to już był dramat. Nasze granie przy, przeciw pięciu. Bardzo miło mi, miło mi było pograć z taką drużyną jak Planeta. Grałem e, kiedyś tam. No i tyle.
Zaczęliście sezon dobrze, od dwóch zwycięstw, potem były trzy porażki. Już zdążyłeś mi powiedzieć, że, że brakowało ciebie. To myślisz, że to był ten problem, że, że brakowało wam gdzieś ludzi do grania?
No właśnie nie wiem, wiesz, e, pracować sześć dni na kuchnię kucharzem, a się na siódmej grać to też ciężko, także... A jako pierwszy mecz to dzisiaj było spoko granie takie. Bardzo początek był mocny, no koniec to był dramat dla nas.
Patrząc na to, jaki macie potencjał w zespole, to te trzy porażki no, powinny być nieakceptowalne. Na ten moment macie jeszcze szansę na to, żeby się pobić gdzieś o, o duże cele. Trzy mecze do końca, będziecie walczyć o to, żeby być jak najwyżej?
No postaramy się, postaramy się, e, postaram się być na tych trzech meczach, jak co, ten, jak będę mógł po prostu. No nie wiem, taka drużyna, że raz cały zespół jest e, trzy czwórki takich, a raz to pięć, sześć osób przychodzi, to, to jest też problem taki duży dla tej drużyny.
No to życzę wam jak najlepszej frekwencji i powodzenia.
Dzięki bardzo.
Dzięki.